Okej, witam wszystkich bardzo serdecznie po tej stronie deltoro. To jest kolejny odcinek do naszej serii Zagrajmy w F E A R, czyli Filipińczycy emanują atrakcyjną radioaktywnością, whatever. Okej, ostatnio skończyliśmy w tym miejscu i mieliśmy rozpętać, czekajcie, tam chyba apteczka leżała, czy mi się zdawało. Hop. Hop. Nie, zdawało mi się. Okej, mieliśmy tutaj rozpętać piekło, co zresztą właśnie w tej chwili zaczynam czynić. Ja, ta, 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 ta. Kurwa. Drużyna, kryć się. A, trzy granata! Okej. Okay. Kurna. Jest coś tam jeszcze? Chyba zginął. Cholera, jaki to jest dym. Nic nie widać. A tylko sekundkę strzelałem. O wy! Dwóch naraz poszło. Tam gdzieś pewnie ktoś siedzi jeszcze. Dobra! Trzeba się ruszać do przodu. Nie można stać w miejscu. W horrorze. Po prostu nudno się robi po pewnym czasie. Dobra. Wszystko sprzątnięte, możemy lecieć po apteczkę. Ciap. Pyszna apteczka. Lol. Jaki fajny. Się buja nawet. Lewo, prawo. <clears throat> Dobra. Aha. X, Boże, latarka, zapominam o latarce cały czas. O, apteczka. Gdzie? O. Matko. Zbieram nawet nie wiem co. Granaty. Wydawało mi się, że coś strzeliło. Powiedzmy, że mi się zdawało. Granaty eksplodują w zetknięciu z żywym celem. Dobrze wiedzieć. O, kurna, widział mnie. Shit! Granat. Fu. Kurde, to migające światło jest świetne po rzuceniu granata. Granatu. Whatever. Coś tu wybuchło. Jezu! O nie tak. Strzela. Search this area. Kontakt. Kontakt. Oh no. No ammunition. No ammunition. God fucking damn it.
Horror z, ele- z elementami strzelanki. To właśnie jest dobre. Ponieważ to jest horror z elementami strzelanki, a nie to, co teraz wychodzi wszystkie Left four Deady, czyli strzelanki z elementami horroru. Nie wiem, czemu w ogóle takie gry są zaliczane do horrorów. Przecież to jest kurna... Nie wiem, po prostu strzelanka, czysta strzelanka. Chodzimy i napieprzamy w zombie i co tu jest strasznego, co tu ma element horroru, nie mam pojęcia. Nie wiem, czemu większość wydawnictw kwalifikuje to do gatunku, do gatunku horror. To jest dziwne, co najmniej dziwne. Hmm, może zjeść apteczkę? Czym się jadło apteczkę? Z? Niam, pyszna apteczka. Miałem siedem. Miałem siedemdziesiąt cztery. Czyli to mi daje co najmniej trzydzieści pięć. Okej. Dobra. C. A control. Nic nie ma. Oho. Są tam. Dobra. Zaskoczymy ich od tej strony. Kurna, zamknięte. Wrócę tu za chwilę. Ale najpierw z wami się rozprawię. Chwila krwi. Jak ja to kocham. Czy ta krew znika? Mam nadzieję, że nie, bo to jest epicki moment. Dobra, powoli, spokojnie, bo tu nam zaraz wyskoczy zza rogu. Okej, tu nic nie ma, możemy tutaj spokojnie wejść. Kurna, cały czas mi się mylą guziki. O, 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 jak miło. Co ta broń miała takiego dobrego, czego nie miała tamta? Czekajcie, ile mam broni? Teraz mam to. Dwa pistolety. O, jak dobrze. Okej, mam trzy bronie. Tutaj mam dziewięćdziesiąt tam na amunicji, tu też i w pistolecikach mam więcej. Spoko. Ale nadal latam z tą, ponieważ ta ma świetną celność. O, pistolet. <laughs> Trzy pistolety, o tak. A to już byliśmy. Hu, hu, hu. Chyba tutaj musimy iść. Matko, bym sfailował. Musisz na telefonie uaktywnij go, aby odsłuchać nagrane wiadomości.
You have one new message.
Tak, mówi Chet z księgowości. Nikt nie wie, co się dzieje, ale słyszałem jakiś hałas. Słyszeliście tam coś?
End of messages.
Nie ma więcej wiadomości. Tak, postanowiłem czytać, ponieważ niektórzy jednak oglądają sobie na komórkach czy na innych rzeczach i właśnie raczej przydałoby się to czytać dla nich. Myślę, że wam to nie będzie za bardzo przeszkadzać, a niektórym może znacznie pomóc.
Aha, czyli tędy przejdziemy. Oki. Posiłki, nie, nie chcę posiłków. Nie ma, nie dacie rady z jednym żołnierzem, no ludzie, znaczy roboty. Jeszcze macie robot, jesteście robotami z zerowym czasem reakcji. No czego wy więcej chcecie? Chcecie? Punkt kontrolny, okej. Nie lubimy punktów kontrolnych, prawda? O, jak miło. Co, już nie mogę pistoletu podnieść? Mam całą amunicję możliwą? Dobra, spoko. Tu są drzwi, apteczka. Okej, mamy pięć granatów, pięć apteczek, prawie full życia, sześćdziesiąt armora, no... Raczej, raczej jest dobrze. Przeładujemy sobie pistolety, nie możemy. Okej. Tam chodzi jeden gościu, spróbujemy tutaj bez walki jakoś przejść. Może się nawet uda. Chociaż wątpię. Mamy od nich dużo lepszą pozycję teraz niby. Cześć. Nie widzicie mnie, prawda? <laughs> You fucking blind bots! Chciałem powiedzieć, że są ślepi. O, i tak muszę tutaj zejść, kurna. Mogę do nich strzelać z góry. Tak, to ma chujową celność. O nie. Ja ta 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 ta. Połowę paska na ciebie zużyłem. Podły. Niedobry. Robocik. Kurna, wiedziałem, że tu coś siedzi. Po prostu wiedziałem. Ach, teraz pytanie, czy lepiej czekać. Dobra, zeżremy sobie apteczkę. pięćdziesiąt nam daje. Ach, no trudno, slamiłem. No jeszcze więcej was. Giń. Ta broń jest słaba. Czy to jest to miejsce, o którym myślę? Nie, to jeszcze nie jest to miejsce, o którym myślę. Matko, przestraszyłem się. Może jedno. Shit. Słyszałem ich rozproszyć się. Gincie! Giń!
Dobra. Powoli. No zamyślałem, że to bazuką we mnie strzeli. Bo tak jasno się nagle zrobiło. Zdychaj! No jeszcze? W ogóle, czy wy nie jesteście robotami? Ho, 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 ho! Jedz apteczkę, jedz. Dobrze. Dobrze, zjadłeś apteczkę, pięknie, tak. Tylko co, my jesteśmy jakimś nad człowiekiem, że możemy sobie te odruchy zwalniać, czy co? Kurna, skąd oni się biorą wszyscy? Kurde. Więcej ich jeszcze, czy to wszyscy już? Może zjem sobie apteczkę z radości? Pozbierajmy broń. O, dobrze, amunicja, jak miło. Z tego co pamiętam, tutaj dużo więcej amunicji kiedyś zużywałem. Może jakoś teraz, nie wiem, jestem bardziej oszczędny, lepiej celuję, coś takiego. Albo używam w końcu slow motion. Wcześniej nie używałem nigdy. Okej, wszystko wybite. Matko, ilu ich tu było. Kosmos po prostu. Dobra. Mm, na górze pewnie nic nie ma, ale nigdy nie zaszkodzi, nie zaszkodzi sobie poskakać. Drzwi otwarte. Pewnie tam zaraz będziemy musieli iść. Na razie mamy slowdown jakiś dziwny i z powrotem sześćdziesiąt F P S ów, ok. Head the heater and refrigerate coś tam, magni coś tam. What?
Someone there? Someone there?
Się rozpłynął. Kurde, co jest? Zamknięte, czy to coś jest? Nie. Znowu idzie ten facet. Kim on jest? Kurde, nie zdążyłem zobaczyć twarzy. Chciałem wiedzieć, kto to. O, koniec. Dobra.
Is someone, Is someone there?
Jest tam kto?
Powiedział nieznany głos. Piotr jedyne co otrzymał to milczenie. O! Trwałe wzmocnienie zdrowia, sto piętnaście już mamy, ho ho. Niedługo wyjdziemy taki pancerfaust pięć tysięcy życia i w ogóle. Wow. Wygląda na to, że była tutaj jakaś mała dziewczynka. Zrobiła co miała zrobić i sobie poszła. No cóż, łatwiej dla nas. Matko, tu nic nie ma, gdzie mam iść? Przed siebie. O, shit. Kurwa, jest. Run! Run! Wyjście, no shit. Ale przeżyłem, prawda? Przeżyłem. Hmm. Okej, czyli przeżyłem. Interwał trzeci. Eskalacja. Satelita szpiegowskich... Ble, od nowa. Satelita szpiegowski Hannibal trzy znów działa. Zlokalizowano jednego żywego agenta bojownego, bojowego F E A R. Drugi agent jest nadal używany, uznawany za zaginionego, lecz jego oznaki życia są stabilne. W okolicy wykryto sygnał Paxtona Fettela. Posiłki, coś tam, coś tam, bla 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 bla. Nieważne. Posiłki są w drodze, a my żyjemy.
He's alive.
Mam poprosić o ewakuację?
Doesn't appear to be injured, although I don't know how he survived.
Nie wygląda na rannego. Choć nie wiem, jak udało mu się to przetrwać. Będziemy się tym martwić później. Mam odczyt transmitera Fettela w pobliżu naszej pozycji. Musimy zlokalizować tego skurwiela. Jean, nie przestawaj szukać Jankowskiego, wciąż mam odczyt czegoś tam.
You can't send him in alone, that's crazy.
Nie możesz go wysłać samego, to szaleństwo. Potrafi o siebie zadbać. Ruszaj.
Be careful in there.
Okej, spoko.
You're lucky to be alive.
No co ty, kurna. Zaatakowało mnie jakieś widmo. Ej. Ej, no ej. Hmm. Nie jesteśmy przy jakiejś normalnej autostradzie, widzę. Hmm. Chyba to się strzelali tak trochę. O, o, o matko, myślałem, że to trwałe wzmocnienie, to młotek. Okej, znów sobie skończymy.
Naprawdę moi ludzie siedzą w środku, rozumiem, ale niestety to nie ja pociągam za sznurki. Czy to sami źli chłopcy? Na to wygląda. Niestety nie znam szczegółów. Czyli to już nie jest tajna operacja. Nie wiem, o co chodzi, nie czytałem od początku, niestety sorki za to. Ale coś tam, że nie dostaniemy posiłków, bo wszystkie śmigłowce są wycofane, bla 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 i ogólnie nam nie pomogą, że jesteśmy sami i, i chuj nam w dupę. Ciach. Hmm. Przed chwilą powiedzieli, że nie mają śmigłowców. No dobra, może ja coś źle zrozumiałem. Tam zablokowane. Tam nie ma nic. Idziemy tu. Aha. O, telefon. Zaraz sobie posłuchamy telefonu. Ale najpierw, dobra, to jest wyjście. One new message. Mike, co tam się u diabła wyprawia? To brzmiało jak wybuch. Nie mogę się do nikogo dodzwonić. Odezwij się. Nie ma więcej wiadomości. Teraz te drzwi się otwierają, wylatuje z nich milion, milion złych ludzi. Przynajmniej tak powinno być. Co to w ogóle jest? Jest to zbiornik. Nie wiadomo po czym. Znaczy nie wiem, czy jest pusty, bo tam w środku coś jest, ale zobaczymy. Okej, w dół. No właśnie. Okej, w dół. Matko. Za oknem mi ptak przeleciał i troszeczkę strasznie było. Wielkie gówno. Tu jest ciemno. Ciemno jak w dupie. No nie, latarka mi jeszcze przestała działać. Dobra, poczekam na latarkę i idziemy. Boże. Szczur. O, jest. A to mała. Przebiegła sobie tędy. Cwaniara. Wow. Ja pierdolę. To im się udało. Ho, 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 ho. Gra zaczyna mieć klimat. Cholera. Apteczka tam leży. A ja mam cztery. Wyjdziemy sobie.
Co to było? Spowolniłem odruchy i nagle w tym samym momencie to coś wyskoczyło. Latarkę zapomniałem. Nic nie widzieliśmy. Jestem ciekawy, czemu ja ich słyszę. Dobra, dam mu przejść, bo pewnie pójdzie tam dalej. Chyba że tu przejdzie, to wtedy będzie niefajnie. Stanął i się patrzy, okej. Masz tam jakichś kolegów? Nieważne. Gin. Nie wiem, to nie ja. Może mnie jeszcze nie zobaczyli chyba. A, bo ja w cieniu stoję cały czas. O, teraz wylazłem. Dobra. Gość chyba kampi za tą skrzynką, pewien nie jestem. A nie, tam siedział. Cwaniaczek. I o tak, odleciał. Jeszcze was więcej. Gaśnicę. Jup. Dobra, tutaj nic nie... O, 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 jak miło. trzydzieści pięć armora. Jak stąd wyskoczyć? Okej. O tak, dużo amunicji. Tak, tak, tak. Więcej, więcej, więcej amunicji, więcej. O, rączka. Nie, myślałem, że to rączka tu leży. Smutek. O shit. Co ja sobie bym się nie nadawał, widzę. Wychodzę, namierzam sobie spokojnie i trrr, to, to, to dopiero. Gdzie by mnie już sprzątnęli z pięćset razy. Normalnie. Okej, tu jeszcze jednego przypadku. A, to coś sama broń leżała. Myślałem, że tu dwóch siedziało. Co ty tu masz? Co my tu mamy raczej? Hmm. Przejście jakieś dziwne. O, tego nie było. Securing structure. To jest zamknięte, z drugiej strony pewnie nie ma kłódki, nie. Czyli tam pewnie będziemy musieli się udać, a tutaj...
Hmm. Muszę strzelić tą kłódkę, nie mogę jej tak rozwalić. Nie, okej. Aha, dobra, spoko, czyli jednak tamtędy musieliśmy pójść. No dobra. O, shit. Nice. Ładnie się schowałeś, przyjacielu. No jeszcze żyjesz. Fuck. Kontakt. Jep, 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 jep. Więcej krwi. Więcej, więcej, więcej krwi. Shit. Nie ten guzik. Uff. Do ataku, ja wam kurwa zaraz dam do ataku. Po co wam wsparcie? I tak wszystkich zatłukę. No, chyba wszyscy. Apteczka. Niam. Ha. Nie ma tak zjeść sobie apteczkę na kolację. Tutaj mamy ściany, nie wiadomo po co to jest w ogóle. I nic nie ma. Dobra. Jeszcze kawałeczek sobie przejdziemy. I będzie koniec do następnego miejsca walki. Właśnie to jest dobre, że to jest pomieszane. To strzelanie, to strzelanie jest pomieszane z elementami horroru. Mi się to bardzo podoba. Kocham tą grę za to. Dobra, granat przydałoby się jakiś zużyć, bo tu już leży następny. W ogóle granatów nie używam. O, fucking shit. Dobra. Tam sobie pójdziemy. Shit. Nie, dobra. Nie idźcie tu, proszę, nie idźcie tu. Dobra, nie idą tu. Dobra, z nimi się postrzelamy w następnym odcinku. Jak na razie to komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. I do zobaczenia następnym razem, kiedy to pójdziemy sobie z nimi postrzelać po raz kolejny. Infiltracja. Ho, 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 ho. W ogóle jeszcze się jakoś dało czytać um, wiadomości, które dostajemy. No ale cóż. Nie wiem, jak to się robi. Dobra, trzymajcie się. Na razie. Cześć. Pa.